Gdy cała Polska żyła plotkami, a nazwiska dwóch ikon zaczęły krążyć po wszystkich redakcjach, nikt nie spodziewał się, że za zamkniętymi drzwiami mogła rozegrać się historia miłosna, która na zawsze zmieniła bieg ich życia. W pewnym momencie media w całej Polsce dosłownie zawrzały. Temat, który rozpalał wyobraźnię wielu osób, nie dotyczył polityki, wielkiego skandalu finansowego czy zbrodni, lecz delikatnych niuansów uczuciowych i ewentualnej przeszłości jednej z najbardziej znanych i szanowanych kobiet telewizji, Grażyny Torbickiej. Jej nazwisko od dekad kojarzyło się z elegancją, klasą, profesjonalizmem i spokojem, który wnosiła na ekrany telewizorów. Od ponad czterdziestu lat pozostaje w szczęśliwym związku małżeńskim z Adamem Torbickim, cenionym kardiologiem, który przez lata z oddaniem służył pacjentom i środowisku medycznemu. Ich relacja, budowana na wzajemnym zaufaniu, szacunku i partnerstwie, dla wielu była symbolem harmonii i dojrzałego uczucia. Ale zanim w życiu Grażyny pojawił się lekarz o dobrym sercu, krążyły plotki, według których jej serce miało zabić mocniej do kogoś zupełnie innego. Był to czas, gdy w Polsce dużą popularnością cieszyła się piłka nożna, a jednym z jej młodych bohaterów był Adam Nawałka, przystojny, zdolny zawodnik, który dopiero wchodził w świat wielkiej kariery. W mediach zaczęły pojawiać się sugestie, że tych dwoje mogło łączyć coś więcej niż tylko przelotna znajomość. W tle tych domysłów pojawiło się nazwisko ojca Grażyny, Henryka Loski, wpływowego działacza Polskiego Związku Piłki Nożnej, który z racji swojej pozycji miał szerokie możliwości wpływania na różne sytuacje. To on miał być osobą, która po raz pierwszy zaaranżowała spotkanie córki z młodym piłkarzem. Do tego rzekomego spotkania miało dojść w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, podczas jednego z treningów reprezentacji Polski. Adam Nawałka, młody mężczyzna z nieskrywaną charyzmą, szybko miał stracić głowę dla pięknej i inteligentnej dziewczyny, która wyróżniała się nie tylko urodą, lecz również wdziękiem, klasą i spokojem. To wszystko sprawiało, że trudno było jej się oprzeć. Jednak życie uczuciowe Adama nie było wtedy ani proste, ani klarowne. Od dwóch lat pozostawał bowiem w burzliwej relacji z Katarzyną Kotulińską, koleżanką z liceum, która była sportowczynią, grała w koszykówkę i również przyciągała uwagę otoczenia. Ich związek przypominał emocjonalny rollercoaster. Namiętność mieszała się z zazdrością, wybuchy uczuć z cichymi dniami, a rozstania z powrotami. Katarzyna miała być osobą impulsywną, bardzo zazdrosną, co niejednokrotnie prowadziło do spięć i czasowych zerwań.
Właśnie w jednej z takich przerw, kiedy Adam i Katarzyna byli ze sobą skłóceni, w życiu piłkarza miała pojawić się Grażyna. Ich znajomość nabrała tempa w błyskawicznym tempie. Piłkarz, choć zmęczony treningami i napiętym grafikiem sportowca, potrafił po całym dniu wskoczyć do samochodu i pędzić z Krakowa do Warszawy tylko po to, by spędzić z nią godzinę przy kawie, zamienić kilka zdań, zobaczyć jej uśmiech i przez chwilę poczuć, że życie to coś więcej niż stadion, pot i rywalizacja. Według doniesień jednego z tygodników, takie wypady nie były jednorazowe, były powtarzalne, a młody piłkarz najwyraźniej był gotów dla tej znajomości wiele poświęcić. Ojciec Grażyny, Henryk Loska, miał być zachwycony taką relacją. W jego oczach Adam był nie tylko sportowcem, ale również młodym mężczyzną z potencjałem, przyszłością i silnym charakterem. Możliwe, że już wtedy widział go w roli zięcia, co tylko dodawało całej sytuacji powagi i podsycało atmosferę plotek. Ale życie, jak to często bywa, miało zupełnie inny plan. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na karierze Adama Nawałki zaczęły kłaść się cienie. Doznał bolesnych kontuzji, problemy z kolanem, biodrem i mięśniami okazały się na tyle poważne, że musiał podjąć trudną decyzję o zakończeniu sportowej kariery. Miał zaledwie dwadzieścia cztery lata i świat, który dopiero co przed nim stał otworem, nagle się zamknął. Wtedy właśnie wrócił do rodzinnego Krakowa. Był słabszy fizycznie, zagubiony emocjonalnie i potrzebował wsparcia. To właśnie wtedy przy nim pojawiła się znowu Katarzyna Kotulińska. Mimo wcześniejszych burz i dramatów, okazała się być osobą, która potrafiła stanąć na wysokości zadania. Opiekowała się nim z oddaniem, towarzyszyła w długiej rehabilitacji, podnosiła na duchu i swoją cierpliwością odbudowywała to, co kiedyś między nimi istniało. Ich relacja zaczęła się na nowo kształtować, nabierając dojrzałości i głębi, której wcześniej może brakowało. Cztery lata później powiedzieli sobie sakramentalne tak i do dziś tworzą trwały związek, który przetrwał wiele prób. W tle tych wydarzeń pojawiały się jednak głosy, które zupełnie przeczyły wersji o romansie Grażyny Torbickiej i Adama Nawałki. Według niektórych była to jedynie fantazja, wymyślona historia, która miała dodać pikanterii medialnym doniesieniom. Andrzej Iwan, były piłkarz i trener, w dwa tysiące piętnastym roku skwitował sprawę jednoznacznie, mówiąc, że Adam od zawsze był zakochany w Kaśce i nie było żadnego romansu z córką Henryka Loski. Twierdził, że choć Loska rzeczywiście próbował swatać swoją córkę z Nawałką, to nic z tego nie wyszło, bo uczucie Adama do Katarzyny było zbyt silne. Bez względu na to, gdzie leży prawda, jedno pozostaje niepodważalne: życie Grażyny Torbickiej potoczyło się w zupełnie innym kierunku.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku poślubiła Adama Torbickiego, młodego wówczas lekarza, którego poznała podczas jednej z wizyt w przychodni. Ich znajomość przerodziła się w głęboką więź, z której zrodziło się małżeństwo trwające do dziś. Mimo że para nie doczekała się dzieci, ich relacja jest pełna ciepła, wsparcia i codziennej życzliwości. Grażyna wielokrotnie podkreślała, że ich życie udowadnia, iż nie potrzeba potomstwa, by stworzyć szczęśliwy i trwały związek. Wspólne lata przyniosły im wiele wspólnych chwil, podróży, radości i sukcesów, zarówno zawodowych, jak i osobistych.